Dobry wieczór Państwu. Przepraszam, że Państwo musieli tak długo czekać, ale ja musiałam czekać na Was. Rano opublikowałam tweeta. Musiałam poczekać, aż y, tweet zostanie odczytany. Już w tej chwili, przed chwilą zobaczyłam. Mam siedemdziesięciu trzech obserwatorów na Twitterze. To, co robię od trzech tygodni, wyłącznie publikuję na Twitterze. Traktuję to jako taką drogę. Od dwanaście, trzynaście, od siedmiu lat mniej więcej, już nie pamiętam. Mam siedemdziesięciu trzech obserwatorów na obu Twitterach. Ewa Macioszczyk i Dynadystka. I otwarć tego Twittera było już sto sześćdziesiąt osiem, sto siedemdziesiąt, już ponad sto siedemdziesiąt, czyli około stu trzydziestu procent więcej niż mam obserwatorów. I bardzo Państwu za to dziękuję, ponieważ ten tweet jest twarzą tego, co wykonałam przez trzy tygodnie i reprezentuje twarz stu sześćdziesięciu trzech lat mojego życia. Do wczoraj jeszcze nie było to możliwe. Nie mogłam siąść na tym krześle, ponieważ nie mogłam wyjść z pozycji stania i takiego sztywnego, durnego otwierania, co ja tu robię dookoła stołu. To nie ma znaczenia, co ja robię i co robiłam przez całe życie wokół tego miejsca. Ważne jest to, co ma efekt wprowadzalności. Wprowadziłam się do demokracji po raz pierwszy w życiu. Wydałam głos. W różny sposób mogli, mo-, możecie to obejrzeć. W jaki sposób przygotowywałam się do tego stołu, w jaki on, sposób on się zmieniał, dlaczego się zmieniał, kto był tutaj głównym mentorem tego stołu. I dokonałam wyboru. Okazuje się, że wstępnego. Nie wiedziałam, że wprowadzając, dokonując wybór na, dla dobra wspólnego przeciwko złu, Według klucza, który wykonywałam przez całe życie, nigdy przeciwko komuś, i to jest taki mój grunt, że ten wybór nie do końca zostanie wykonany. Dziś to rozumiem już, ponieważ wczoraj w zasadzie stół już był uporządkowany i wyczyszczony. Jest tu pełna dokumentacja, jest taki protokół każdego dnia, który tu wykonywałam, co tu robiłam i jest już protokół zamknięty. Ale zamknęłam tutaj jeszcze z godzinę czy półtorej, dziesięć minut po ogłoszeniu y, wstępnych y, wyników wyborów. Obrzucono mnie gównami i poczułam się jak w ubikacji. I gdzieś tam spodziewałam się tego, ale mój wybór dokonałam reprezentując czternaście osób. I to nieważne, jak ja się potraktowałam, czy jak mnie potraktowała ta demokracja i kto, tylko że reprezentowałam czternaście osób, których nie namawiałam, nie mm, agitowałam do jakiegoś jednego określonego wyboru. Owszem, znamy się dwadzieścia kilka lat i oni wiedzą, co robię, w jaki sposób się zachowuję i dla nich to w zasadzie jest dość dziwne, że dość dziwnie się zachowuję. Natomiast polityką jako taką się specjalnie nie interesują, w zasadzie w ogóle się nie interesują. Prowadzą swoje życie tak, a nie inaczej. Ale reprezentując i wykonałam to z taką pełną odpowiedzialnością za to, że po raz pierwszy, tłukąc się ze sobą prawie do pójścia do urny, tłukąc się ze sobą z takim poczuciem bezsensu, ponieważ do tej pory pójście do urny, wrzucenie jakiegoś aktu woli, że chcę, nie mogłam tego skorelować z ogromną odpowiedzialnością za to, że mam prawo przez cały dzień, taki jeden dzień co pięć lat, tak jak wszyscy, dopasow- dopa- próbowałam dopasować się do tego, że co pięć lat jest takie święto wyborcze i jestem, e, mam władzę nad tym, by wybrać prezydenta trzydziestu ośmiu milionów ludzi. To dla mnie ogromny zaszczyt, ale i ogromne ogromna odpowiedzialność. I coś ciągle tutaj jeszcze brakowało do wczoraj. Brakowało mi twarzy demokracji, która zawsze mi się kojarzyła z czymś niezwykle obrzydliwym. Niezwykle obrzydliwym. Żadne z systemów, jakichkolwiek systemów gospodarczych czy politycznych. Poznałam przez całe życie w zasadzie wszystkie izmy i wszystkie yzmy. Nie teoretycznie, a fizycznie. Te izmy były najbardziej proste do rozwalenia, to znaczy w ogóle były jakąś utopią, z którą przechodziłam jak przez powietrze. Natomiast izmy były bardziej ziemiste, były bardziej związane z fundamentem i po prostu omijałam je jak kawałek betonu bez specjalnych problemów. Nie musiałam wiercić dziur w tym betonie, tylko po prostu no, jest dość dużo miejsca na tym, żeby się, żeby postawić swój dom na fundamentach, na których można poradzić sobie ze złem dla dobra wspólnego. I zawsze tak robiłam. No i dzień wcześniej, wczoraj, ponieważ akurat tak się dzieje, że mieszkam we Wrocławiu. I ponieważ byłam dwukrotnie na, na jakichś rynkach, na jednym spotkaniu jednego kandydata tu we Wrocławiu, na rynku, natomiast na drugim spotkaniu byłam na rynku w obcym mieście. Niekoniecznie obcym, ponieważ tam moje życie wielokrotnie zjeżdżało. Znam dobrze to miasto. I brakowało mi po prostu, dziś już mogę to powiedzieć i wiem, że brakowało mi czegoś, co pozwoliłoby mi siąść na tym krześle. Ponieważ to krzesło niezwykle szanuję i zaraz po ogłoszeniu wstępnych wyborów, piętnaście minut przed tym ogłoszeniem, siadłam tutaj, pozwoliłam sobie na si- siądnięcie tutaj, bo sądziłam, że według własnego sumienia wybrałam to, co jest dobre dla dobra wspólnego. Wybrałam prezydenta, który uznałam, że jest, że będzie dobrym prezydentem dla czternastu osób, które reprezentowałam, a nie było żadnej agitacji, nawet najmniejszej. Dziś wiem, bo niektórzy o tym mówią, po prostu nie wybrali tak, jak ja wybrałam. Nie ma między nami żadnych sporów czy kłótni w tej sprawie.
Najmniejszym jestem matematyczką i logikiem, co może nie do końca wynika z ostatnich moich wypocin, no bo droga wokół tego stołu, budowanie, zmiany, zmiany, no troszkę nie świadczyły o tym, że coś mądrego robię. Ja natomiast robię to całe życie. I w związku z tym próbowałam zrobić coś innego, po prostu wyjść naprzeciw demokracji. Brać czynny udział w demokratycznych wyborach. I te dwa spotkania fizyczne, bo przecież nie zmienię tutaj życia, siedząc przy tym stole, bawiąc się w karteczki, czy nawet nie bawiąc się, bo nie zdążyłam się... Um, zresetowałam swoją walkę sama ze sobą, żeby pójść na te wybory. Próbowałam się tutaj wyciszyć i dokonując tego wyboru po prostu tuż przed byłam dumna, że, to, że, że wreszcie dokonałam tego wyboru. Jestem przekonana, że będzie to dobre dla no, czternastu osób. To taki malutki elektorat, ale ważny dla mnie, ponieważ z tymi ludźmi znam się dwadzieścia parę lat. Właściwie to więcej, koło nawet trzydziestu lat. Z tym, że zaczęliśmy się spotykać częściej około dwudziestu czterech lat, dwudziestu trzech lat. I brakowało mi trzeciego fizycznego spotkania, ponieważ najmniejszym powierzchnią, na której mogę stanąć, obrócić się dookoła i jakby no, spróbować pokonsumować te trzy punkty, to jest trójkąt, czyli trzy punkty, na których mogę stanąć i przekonać się, czy te propozycje z tych trzech punktów są dobre dla tych czternastu osób. Poza tym jest trochę miejsca, żebym mogła... Natomiast stół to już wymaga w ogóle no, nie trójkąta, tylko kwadratu. Ale akurat tak się stało, że ten stół je ma dwie nogi, więc spokojnie wystarczy ten trójkąt do postawienia go. I <laughs> jeszcze wczoraj nie mogłam usiąść na tym krześle, ponieważ czułam się brudna. Bo robiąc tą dokumentację, postanowiłam jednak te Parędziesiąt minut po, dokona- po ogłoszeniu wyborów postanowiłam je jednak tu schować. Dziesięć minut po ogłoszeniu wstępnych wyborów obrzuc- obrzucono mnie gównami i poczułam się jak ubikacja, nie jak człowiek i obywatel, który dokonał wyboru. I troszkę nie zrozumiałam, w czym tak naprawdę uczestniczy moje, moje życie. W związku z tym wczoraj po prostu intuicyjnie musiałam powtórzyć trzeci raz ten kontakt fizyczny z demokracją i poszłam po prostu posłuchać pana Andrzeja Dudy na moim rynku, gdzie słuchałam nie paręnaście dni temu pana Trzaskowskiego. Na pana Trzasko-, na panu Trzaskowskim pod, na spotkaniu z panem Trzaskowskim pod pręgierzem było wszystko w porządku, mogłam sobie posłuchać go. Nie było zbyt ciasno, było dużo ludzi. Owszem, było trochę nieprzyjemnych tekstów, ale nie na tyle, nie było ani wycia, ani... Albo od czasu do czasu, jasne, że wiec jest skandowaniem wielu ludzi, więc jest spokojnie. Natomiast wczoraj, kiedy poszłam, byłam niezwykle zaskoczona. I po trzydziestu minutach zrozumiałam, dlaczego, dlaczego zostawiłam trochę brudów. Wiecie co, nie jestem, nie czuję się ani aniołem, ani diabłem. Nie muszę się tak sterylizować, żeby pójść na wybory. Popełniam dobre rzeczy, jak i złe. Nie jestem ani aniołem, ani diabłem. I tak sobie pomyślałam, że... I ta konkluzja była takim, że jest coś dziwnego w tym, bo szukałam twarzy demokracji, której nie znosiłam. No więc poszłam. I weszłam widocznie nie po tej stronie, co trzeba. Nie wiedziałam gdzie. Okazuje się, że trafiłam na dwie sceny. W pierwszej chwili ta pierwsza scena wydawało mi się, że jest przygotowaniem do no, przyjścia na spotkanie Andrzeja Dudy, z tym, że za prosto mi było do niego wejść, zbliżyć się do, do tej sceny. To takie było dość dziwne. W pewnym momencie zorientowałam się, że wszyscy są obróc- odwróceni od tej sceny, a scena jest przedzielona murem zrobionym z jeden przy drugim stojących policjantów. Pełno suczek.
I to było takie dość dziwne, ponieważ nie bardzo wiedziałam, o co chodzi. Gwizd, huk, obrzucanie mnie epitetami, lżeniem mnie, poniżaniem. Wytrzymałam jeszcze jakiś czas, bo próbowałam się zorientować, o co chodzi. I okazuje się, że potem, zresztą jak przyszłam do domu, zobaczyłam z góry, kamera robiła film z góry, jak to wyglądało. Stanęłam nie po tej stronie, co trzeba, tak? Nie wiem, czy nie po tej stronie. Chciałam zobaczyć, jak wygląda dem- demokracja. I żeby zobaczyć ją i żeby przejść na przykład na jakąś stronę, musiałabym rozwalić no co najmniej z czterech policjantów. Zlikwidować czterech policjantów, bo musiałabym tam stół zrobić, który w tym miejscu u mnie w domu zawsze wyciszał hałasy, ponieważ hałasując nie można siebie nawzajem posłuchać. Ja nie mogłam tam w ogóle nawet wyobrazić sobie, że za chwilę będę słuchać pana prezydenta. Być może ostatni raz. I nie wiem. Chciałam po prostu go ostatni raz posłuchać. Faceta, który ma prawo być prezydentem, który pięć lat temu był, był prezydentem wybranym demokratycznie. Ja nie zamierzałam nawet włożyć butów. I nie zrozumiałabym tego, gdyby nie to, że w którymś momencie przemieściłam się i poszłam z jakiejś tam strony. Plac Andrzeja Dudy był zamknięty kordonem policji i stąd policjanci byli odwróceni od tej sceny, która mi się wydawała sceną dla pana prezydenta. I spytałam się, to tu nie wolno wchodzić, a tam było jeszcze dość sporo luzu, to znaczy było mnóstwo miejsca, żebym mogła jeszcze podejść na tamtą stronę i powiedzieć, że już nie wolno. Czyli nie mogłam posłuchać pana prezydenta, bo huk z tej strony był taki, no że postanowiłam już zrezygnować. Poza tym atmosfera była taka, że poczułam się, jakbym mogła, jakby niedługo, niedługo za chwilę miało dojść do jakiejś jatki. Jak w stanie wojennym. Poczułam się jak między czołgami już trzydzieści czy czterdzieści lat temu.
I w pewnym momencie w tym miejscu, gdzie był taki huk, że nie można było słyszeć nawet własnego głosu, w huku lżenia, poniżania, wyszydzania, oskarżania. Nazywam to gównami, ponieważ żaden z prezydentów przez całe trzydzieści lat w inny sposób był nieżegnany. To takie niezwykłe doświadczenia. Pozwalacie mi, znaczy poczułam się w jakiś, że jestem wciągnięta w jakąś zabawę. Prosicie mnie o głos. Mówicie, że ta demokracja po raz pierwszy w życiu chciałam brać czynny udział i być dumna, zgodnie z szacunkiem do siebie, do innych, zgodnie z prawdą, dokonać wyboru prezydenta dla trzydziestu ośmiu milionów ludzi. To niezwykła odpowiedzialność. I powiem, że poszłam tam, ponieważ uznałam, że te półtorej godziny brudów, których jakby z jakiegoś powodu jeszcze nie oczyściłam, nie mogę iść w taki sposób, bo nie mogę zabrudzić swoich czternastu osób bliskich mi, zabrudzić ich. Ale powiem, że życie bez zupełnego brudu nie, nie istnieje. To znaczy nie można zdefiniować dobra, jeśli się nie zna zła. I nie znajdzie się siły i nie znajdzie się mocy czy mózgu, żeby zrozumieć, jak potraktować to zło. Nie jestem osobą, jestem dość osobą samodzielną, ale nie jestem, nie buduję świata. Żadną nawet idealną myślą czy ideą nie można zmienić świata. Na, jeśli ktoś decyduje inaczej. I dokładnie w tym samym miejscu, w tym huku, dostałam takiego tweeta od pana Donalda Tuska. Chodźmy, Jarosławie, na długi wspólny spacer. Pogadamy o dawnych czasach. To dobra chwila, to dobra chwila, aby uwolnić Andrzeja i Rafała od naszych sporów i emocji. I nie musimy brać ochrony. Ze mną będziesz bezpieczny. Myślę, że nie muszę już tego komentować.